Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do porównania dwóch głośników od Sony. Mamy tutaj model U L T Field jeden oraz model nowszy U L T Field trzy. Zapraszam. Jeżeli chodzi o konstrukcję, obudowę tych głośników, no to zaczynając od modelu starszego i też mniejszego, czyli U L T Field jeden, jest on zdecydowanie głośnikiem mniejszym. No i jeżeli chodzi o jego gabaryty, no to on plasuje się między głośnikami z serii Flip a Charge od J B L. Jeżeli chodzi o U L T trzy, on ma nieco inny kształt, no i bliżej mu gabarytami do Charge'a pięć, sześć. Jeżeli chodzi o obudowę, no to na górze na jednym jak i na drugim głośniku mamy panel sterowania, z tym, że w modelu U L T trzy mamy dodatkowo przycisk Connect, który pozwala nam na połączenie głośników U L T trzy, U L T pięć lub zapewne nowszych właśnie ze sobą, dzięki czemu możemy zrobić taką sieć głośników. Warto zaznaczyć, że w U L T trzy nie mamy żadnego paska, który jest na stałe przytwierdzony do obudowy, tak jak ma to miejsce właśnie w przypadku U L T Field jeden, gdzie mamy taki sznurek. W przypadku U L T trzy mamy w zestawie taki pasek i tutaj mamy dwa takie zaczepy, abyśmy mogli sobie ten głośnik do niego zaczepić. Jeżeli chodzi o tył, no to w jednym jak i w drugim głośniku mamy zaślepki. Głośniki mają normę I P sześćdziesiąt siedem. No i jeżeli chodzi o te zaślepki, to pod zaślepką jedną i drugą znajdziemy port U S B typu C do ładowania. Z tym, że w modelu U L T trzy mamy również przycisk odpowiadający za oszczędzanie baterii, no i mamy tam komunikaty w języku angielskim o stopniu naładowania. Jeżeli chodzi o model U L T jeden, aby sprawdzić poziom naładowania baterii, musimy sobie połączyć głośnik z aplikacją. Warto zaznaczyć, że do U L T jeden używałem aplikacji, która nazywa się Music Center, a do nowszych głośników U L T trzy, U L T pięć mamy już aplikację Sound Connect. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, w modelu mniejszym producent deklaruje do dwunastu godzin, a w modelu większym producent deklaruje do dwudziestu czterech godzin. W obydwu mamy ten przycisk U L T, abyśmy mogli sobie zwiększyć bas. W obydwu mamy dwie membrany pasywne po bokach, które nie są podświetlane. Dopiero modele pięć, jak i siedem mają właśnie podświetlane te membrany. Jeżeli chodzi o gabaryty, no to oczywiście U L T jeden jest mniejszy, no a jeżeli chodzi o wagę, no to U L T jeden waży sześćset pięćdziesiąt gramów, a U L T trzy waży kilogram dwieście. Przechodząc do specyfikacji, oczywiście jak już wcześniej wspominałem, Sony nie udostępnia zbyt szerokiej informacji na jej temat, ale jeżeli chodzi o najważniejsze dane, w obydwu głośnikach mamy po dwa przetworniki. Jeżeli chodzi o moc U L T jeden, wynosi ona trzydzieści watów. Jeżeli chodzi o moc U L T trzy, wynosi ona czterdzieści, czyli mamy wzrost o dziesięć watów R M S. Jeżeli chodzi o akumulatory, Pojemność akumulatora w U L T jeden wynosi dwa tysiące siedemset miliamperogodzin i producent deklaruje do dwunastu godzin odtwarzania muzyki, a jeżeli chodzi o U L T trzy, mamy akumulator pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin i producent deklaruje do dwudziestu czterech godzin odtwarzania muzyki. Jeżeli chodzi o tryby U L T, zarówno jeden, jak i drugi głośnik posiadają po jednym, e, takim trybie. Po przyciśnięciu przycisku U L T na obudowie podświetla nam się on, no i mamy taki charakterystyczny, e, sygnał, e, dźwiękowy. Jeżeli chodzi o zastosowanie tego trybu, jak już mówiłem w recenzji modelu mniejszego, jak i większego, myślę, że warto używać tego trybu, ponieważ dzięki, e, no, wciśnięciu tego przycisku zwiększa nam się bas, ale też ten dźwięk robi się taki ciekawszy. Mm, no i po prostu dużo przyjemniej się też słucha tego głośnika. E, zarówno jeden, jak i drugi model bez, e, użycia właśnie tego trybu U L T moim zdaniem brzmi tak lekko wypłowiało, tak troszeczkę płasko. Dopiero gdy dodamy sobie ten, e, bas jakby, no to mamy zdecydowanie przyjemniejszy odbiór. Jeżeli chodzi o aplikacje, one są różne. Nie wiem, dlaczego akurat Sony w taki sposób to postanowiło zrobić. W każdym bądź razie aplikacja do U L T trzy, czyli Sound Connect, już jest zdecydowanie nowsza, bardziej przejrzysta. Myślę, że istotnym aspektem, o którym warto wspomnieć, jest fakt, że model U L T trzy oferuje funkcję powerbanku. Nie ładuje on z jakąś dużą mocą naszych urządzeń mobilnych, bo jest to około siedem i pół wata, aczkolwiek model mniejszy w ogóle nie oferuje takiej funkcjonalności, dlatego myślę, że warto o tym wspomnieć. Za chwilę będziecie mogli usłyszeć na przemian, jak gra jeden i drugi głośnik, no i sami ocenicie, który dźwięk Wam bardziej odpowiada. Jeżeli chodzi o te moje sound testy, jak zwykle to powtarzam, nie warto się tym do końca sugerować, jest to nagrywane w warunkach domowych. Jeżeli chcecie sprawdzić, porównać jeden i drugi głośnik, polecam przejście do sklepu, gdzie będą dostępne obydwa modele, no i wtedy sprawdzić, który model będzie Wam bardziej odpowiadał.
Przechodząc do takiego podsumowania, jeżeli chodzi o te sprzęty, one raczej dedykowane są dla dwóch różnych grup odbiorców. Model U L T jeden jest, no, zdecydowanie jednak mniejszy od tego U L T trzy, no i może się sprawdzić dla osób, które potrzebują sprzętu bardziej mobilnego, kosztem jakby samego dźwięku, czy też właśnie czasu pracy na baterii, no ale zyskują dzięki temu właśnie mniejszy głośnik, który pomimo swoich rozmiarów i tak oferuje dosyć przyjemny dźwięk. Jeżeli chodzi o model U L T trzy, no on jest dedykowany już dla osób, które oczekują czegoś więcej. No i myślę, że lepiej sprawdzi się właśnie dla osób, które wiedzą, że ten rozmiar im nie będzie przeszkadzał. W zestawie mamy pasek, no ale też chcą na przykład korzystać z nowszej aplikacji i mieć dłuższy czas pracy na baterii. W przypadku U L T jeden czas pracy wynosi do dwunastu godzin, w przypadku U L T trzy czas pracy wynosi do dwudziestu czterech godzin, tak więc jest to zdecydowanie dłużej. No i tak reasumując, oczywiście tutaj lepszym głośnikiem będzie U L T trzy i to raczej nie ulega wątpliwości, jednakże są one kierowane do dwóch różnych grup odbiorców. Jeżeli chodzi o aktualną cenę, głośnik U L T jeden kosztuje około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jeżeli chodzi o U L T trzy, jego cena wynosi około sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tak więc mamy różnicę trzystu złotych, no a z drugiej strony to jest siedemdziesiąt pięć procent ceny tego mniejszego modelu. No i czy warto dopłacić? Moim zdaniem, jeżeli szukacie głośnika w budżecie do czterystu złotych, ten U L T trzy będzie dosyć ciekawą opcją, chociaż można poszukać czegoś innego i myślę, że też znajdziecie coś ciekawego. Konkurencyjnym dla niego może być J B L Flip sześć, który oferuje podobne parametry. No a jeżeli chodzi o U L T trzy, no to odpowiednikiem, konkurencją dla niego jest J B L Charge sześć, który występuje w bardzo zbliżonej cenie. Podsumowując tych dwóch głośników, ja wybrałbym ten model nowszy, większy, ponieważ też takie bardziej preferuję. Jednakże jeżeli szukacie czegoś mniejszego, to i model U L T jeden powinien Wam się sprawdzić i powinniście być z niego zadowoleni. Czy rozmyślając nad U L T jeden warto dołożyć do U L T trzy? Moim zdaniem tak, ewentualnie możecie poczekać na jakieś promocje. U L T trzy widziałem już na Amazonie za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wtedy ta różnica jeszcze bardziej się zaciera. No i myślę, że jeszcze większy sens ma po prostu dopłata do tego modelu. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dajcie znać, co myślicie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, a jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.